Mam go. Yeah! Mogę flexa zrobić?
Nie wiem, co bierzesz.
Jest flex.
Co jest? Multiplex?
Nie wiem.
<laughs> Co to jest?
<laughs> On pływa! Syrenę zabijam. Nie, nie, nie udało mi się, uwaga. Nakręcam, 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 nakręcam.
Dawaj, dawaj go, dawaj. Gdzie on jest? Zniknęli mi.
O!
No kurde, zgubiłem. No nie, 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 nie.
Stary, jestem mistrzem BF-a. Gin, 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 gin. Nie udało mi się! Spadam stąd, spadam stąd, bo mnie bardzo mocno biją. Nie!
Dobra, jeden.
Alien! Nie! Palę się, palę się! Mayday! Mayday! Aaaa!
Karol, gdzie jesteś?
15% HP.
Bo nie wiem.
Już jestem przy tobie! Jestem przy tobie!
A tu!
14, uwaga, wysiadam.
Zeskocz do mnie, skocz do mnie, skocz!
Okej, jestem.
Przeżyłeś?
Tak. O, leci jakiś wariat. <laughs> Stary, dawaj, jedziemy ostro z koksem.
Walimy, walimy?
Tutaj leci jakiś, weź go tam zdziób troszeczkę. Ładnie, ładnie, ładnie. Wysiadł, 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 no.
Wyskoczy.
Czekaj, ja mu granatem go potraktuję.
Klep go, klep.
Gdzie on jest? Jest, widzę go. O kurde, palę się. 4, 4, dobra.
Ej, na dole, na dole, na dole, na dole.
Okej.
Jeszcze jeden tu jakiś ten. Chodź, chodź, cię uleczę jeszcze, chodź, chodź. Aha, jesteś full.
Czekaj, czekaj, patrz, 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 patrz. Jest, strzelam go, strzelam go, strzelam go.
Leci, leci.
Bum, bum. Wysadziłem, ale teraz gościa jeszcze położę.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Nie mogę, przeładowuję. Jest, bije, jest, zginął.
No jest! Nice, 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 nice.
Nice, ale ładnie. Nie, rozjeżdża mnie. Rozjeżdża mnie, bij go, bij go, bij go.
Ej, czemu ten samochód nie miał kapitana? Znaczy...
Leczę, leczę, leczę nas, podskakuję. Wariat, wariat, jest, jest.
Jest! Pięknie, jeszcze jeden, ej, Janek, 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 pomóż, pomóż, Janek, Janie.
MLG, MLG, jest. Jedziemy go, jedziemy go. O, skończyło mi się ammo. Nie, o, bierz go, stary, bierz go. Leczenie, leczenie, leczenie.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Aaaa! <laughs> Rozjechał mnie, nie.
W tym samym momencie, ale w tym samym momencie padliśmy.
No.
A, dawaj, dawaj, au!
O kurde, ale ten nie jest nasz. Brrr. Fuck, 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 fuck. Co się robi? Co się robi w takim momencie? Przytula się go! <laughs> Przytula się go!
Przytula się go.
Przytula!
Dawaj. Dawaj, rzuć te, rzuć, on wyjdzie, rzuć te pod helikopter, chciałem powiedzieć, to jest czołg.
Czekamy aż wysiądzie, czekamy aż wysiądzie. Rzucam, rzucam, rzucam cały czas. <laughs> Jest, ładnie. O, coś tu mi wybuchło.
Dobra, śpi.
Uwaga, patrz, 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 patrz.
Dobra.
Przed nami. O, to jest cięższa sprawa tutaj, cięższa sprawa. Musimy na tego uważać.
11 level, nie?
Bijemy go, bijemy go. Kuca, kuca, myśli, że nie dostanie. Dobry gość, dobry gość. Leżysz, leżysz, paniczu.
Śpi.
Okej, bardzo ładnie.
Ej, wyleciałem. Ej, snajper, snajper.
Leczymy, leczymy. O, jest, mam, mam, mam go, mam go, mam go i jest.
Ale śpią. Ej, jest samochód, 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 samochód.
Nice. Gdzie, gdzie? Widzę. O kurde, jaka ekipa, stary.
Dawaj, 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 dawaj.
Ekipa Warsaw Shore.
No nie, no nie chcę być.
Samochodem przyjechała. Jest, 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 jest. Leję go, leję go, leję go, leję go.
Trypson, puśćmy nogi. Kurde, padłem.
Ah!
Ach, coś tam napisał, że twoja mama jest twoją mamą.
Podleczenie, podleczenie i już tutaj. Przed nami, przed nami gościu jest. Uwaga, dobra, granat.
Nie widzę.
Lekki granat, pomalutku granat. O kurde, lej go, lej go, lej go, lej go, lej go. Lej go, dobrze, dobrze, bardzo ładnie. Okej, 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 patrz, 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 patrz. Ja tutaj asekuruję z prawej. Flankują nas, flankują nas.
Kują?
Bije, jest, jest.
A tu jesteś, dobra.
Bardzo ładnie, okej.
Schodzę do ciebie. Jeszcze jeden, jeszcze jeden tu jest.
Widzę, widzę go. Cwancyś, patrz, patrz jak on tam. Dobra, dobra, ładnie, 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 ładnie. Jest! Jedzie samochód, uważaj! O! Nice! Ale piękny dodge, piękny dodge, piękny dodge, ładnie go.
Granat poszedł, granaty.
O kurde, stary.
Śpi! No.
O! <laughs>
Zniszczenie. Co?
I got the last kill. Dostałem jeszcze ostatniego killa.
Tak? Ostatni zabiłeś?
A se włyknę maślanki.
Co, Karole posiały zniszczenie teraz w tym momencie, nie? Co to było w ogóle?